W dodatku Bloody Ties do Dying Light 2 pojawia się dość sporo nowych historii, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę, że jest to raczej niewielkie DLC oparte na walkach arenowych. Co ciekawe, kilka z nich naprawdę rozbudowuje lore tego świata, jak chociażby cała historia Astrid oraz powstania Carnage Hall, areny, która swoją siedzibę ma w operze The Royal Stage Hall. O jej powstaniu możecie usłyszeć w filmie, który właśnie pokazuje wam się w karcie. Jednak dziś zajmiemy się jedną z tych tajemnic, która wciąż pozostaje nierozwiązana, a jej rozwiązanie może zmienić odbiór całej fabuły dodatku. Ustalimy, kim tak naprawdę jest nieznajomy, który poinformował Aidena o walkach w Carnage Hall. Ale żeby nie wybiegać za bardzo do przodu, zacznijmy sobie od początku. Cały dodatek rozpoczyna się od tego, że w pewnym momencie jako Aiden odbieramy sygnał od nieznajomego. Informuje on nas w nim o tajemniczej arenie, na której odbywają się podobno barbarzyńskie walki. Ale żebym przypadkiem czegoś nie pominął, to odsłuchajmy sobie to połączenie.
Aiden? Wreszcie. Próbowałem cię wywołać. Musisz nam pomóc. Zaatakują Old Villedor. A kiedy to zrobią, nikt nie przeżyje. Nikt! Ta grupa organizuje najbardziej brutalne walki w mieście. Ale to tylko przykrywka. Tak naprawdę chodzi o coś gorszego. Widzisz, planują wypuścić w Old Villedor pewien związek chemiczny. To stymulant, którego używają ich gladiatorzy. Zamienia ich w skurwysynów bez litości i strachu. Ale zwykłych ludzi zabije. Jest tylko jeden sposób, żeby ich powstrzymać. Zinfiltruj tę grupę. Zakwalifikuj się do turnieju i dostań do Carnage Hall. Znajdę cię tam. Wysyłam ci współrzędne. Pośpiesz się, Aiden. Liczę na ciebie.
Z tej wypowiedzi dowiadujemy się o tym, że istnieje pewna grupa, która organizując walki na arenie testuje jednocześnie pewien tajemniczy środek. Stymulant, który ma pobudzać, dodawać energii, ale przede wszystkim zwiększać agresję u ludzi. Osoba informująca nas o tym zapewnia jednak, że substancja ta ma być nie tylko używana w tzw. Carnage Hall, ale też istnieje plan zakładający rozprowadzenie ją w przyszłości po Old Villedor. Nie do końca wiemy, w jakim celu ta grupa miałaby to zrobić, ale z nagrania dowiadujemy się, że wiele osób może nie wytrzymać podania tego stymulantu, przez co zginie po jego zażyciu. Tajemniczej osobie najwyraźniej zależy, byśmy my, jako Aiden, pielgrzym, a jednocześnie bohater, powstrzymali tę grupę przed tym planem, a tym samym ocalili wiele istnień. Dostajemy wtedy namiary na miejsce, w którym odbywają się eliminacje do turnieju organizowanego przez tę grupę. Naszym pierwszym zadaniem jest się więc do niego zakwalifikować.
Idąc dalej przez dodatek, jako Aiden dostajemy się do turnieju, w wyniku czego przedstawiciele tej grupy zabierają nas do Carnegie Hall, miejsca, w którym odbywają się wspomniane wcześniej walki, które dodatkowo są formą rozrywki dla wielu mieszkańców miasta. Jak tylko dostajemy się do Carnegie Hall, od razu ponownie kontaktuje się z nami tajemniczy nieznajomy.
Aiden, to ja. Obserwuję cię, ale nie możemy się spotkać. Jeszcze nie teraz. To dla twojego bezpieczeństwa. I mojego. Skup się na walkach. Im bardziej rozpoznawalny będziesz, tym większa szansa na wyeliminowanie zagrożenia dla miasta. Musisz piąć się w hierarchii, aż będziesz mógł walczyć z tym, który stoi za planowanym atakiem. Z czachą.
Widocznie zależy mu, abyśmy awansowali w rankingu, który obowiązuje w tym miejscu. Tylko kim on naprawdę jest? Kto z osób obecnych na arenie niemal zdradził tę grupę, ujawniając jej tajne plany? Czy Astrid, organizatorka całego Carnegie Hall, rzeczywiście miała w planach wypuszczenie tajemnego stymulantu, o którym na samym początku słyszymy od nieznajomego? Czy może jednak za wszystkim stoi sam Czacha, czempion areny, który realizuje swój plan tuż za plecami Astrid? Już zaraz do tego przejdziemy. Aktualnie to, co nas interesuje, to fakt, że ten tajemniczy nieznajomy przez cały czas trwania dodatku ma duży wpływ na to, jak Aidenowi idzie w zawodach. Chociażby pomaga w zdobyciu zaufania Severusa, organizatora walk, jednej z najważniejszych po Astrid osób w całym Carnegie Hall.
To znowu ja. Widzę, że Severus sprawia problemy, co? Chyba mogę ci pomóc. Mam pomysł. Podstęp z brakiem prądu chyba zadziałał. Severus powinien być do ciebie lepiej nastawiony. Pokażę mu, jak bardzo możesz się przydać. Mam nadzieję, że nie boisz się bawić z elektryką.
Z jego pomocą dochodzimy aż do finału, w którym mamy możliwość zawalczyć z czempionem. Z Czachą. I po tej walce, oj, wiele dzieje się fabularnie. To, co musicie wiedzieć, by zrozumieć zakończenie, to że Czacha okazuje się być Ablem, porzuconym w pewnym momencie synem Ogara, który zmuszony był oddać jednego ze swoich synów dla areny, by uratować tego drugiego, w tym przypadku Chiro. I nie miejcie tego za złe Ogarowi, gdyby nie podjął tej decyzji, oboje z jego synów by zginęli. Co więcej, Ogar do samego końca nie wiedział, że Czacha to tak naprawdę Abel. Był przekonany, że jego starszy syn zginął niedługo po tym, jak został przekazany Carnegie Hall. No, to niezły twist fabularny, ale to co najważniejsze dopiero teraz. Po wygranej walce z Czachą w pokoju Aidena w Carnegie Hall możemy znaleźć nagranie. Nagranie, które pozostawił po sobie nieznajomy.
To ono miało wytłumaczyć, jaki był prawdziwy cel sprowadzenia do tego miejsca Aidena. W końcu ciągle niewyjaśniony został wątek tajemniczej substancji stymulującej oraz potencjalnego ataku na Old Villedor. Jednak w samej grze nagranie to wydaje się być uszkodzone. W żaden sposób nie możemy go odsłuchać. No, do dziś, bo posługując się tak zwanym data miningiem, czyli wyciąganiem informacji bezpośrednio z plików samej gry, dotarłem do nagrania, które wszystko nam tłumaczy. Oto i one.
Pielgrzymie, słyszysz mnie ostatni raz. To znaczy, że nie żyję. Udało ci się. Powstrzymałeś go. Powstrzymałeś mnie. Chyba jestem ci winien wyjaśnienie. Nie myśl, że cię wykorzystałem. Chcę wierzyć, że było we mnie jeszcze trochę dobra. Coś z chłopca, który marzył o zostaniu mistrzem i zrobiłby wszystko, żeby spełnić to marzenie. Jak to mówią, uważaj, o czym marzysz. Bo marzenia czasem się spełniają. Boleśnie się o tym przekonałem. Tak bardzo chciałem trafić na szczyt, że brałem coraz mocniejsze stymulanty. Walka stała się dla mnie obsesją. Kiedy wchodziłem na arenę, przestawałem być sobą. Zmieniałem się w czachę. Brutalnego, nieustraszonego zabójcę, którego kochały tłumy. Z czasem coraz trudniej było mi wracać do bycia sobą. Moje ciało przejął w końcu bezwzględny czacha. Jego żądza krwi narastała. Nie wystarczało mu, że podrzucał anaboliki przeciwnikom. Chciał też skazić nimi mieszkańców Villedor. Kobiety i dzieci. Moje sumienie było przerażone, ale nie byłem w stanie odzyskać kontroli nad swoim ciałem. Mimo to nie mogłem mu na to pozwolić. Na szczęście w mieście pojawił się wtedy pielgrzym. Cóż, resztę historii znasz. Jeszcze raz dziękuję za to, co zrobiłeś. Chcę wierzyć, że udało ci się mnie ocalić. I tych, którzy padliby ofiarą mojej ambicji. Powiedz mojemu ojcu, że to nie jego wina. I że dziękuję za wszystko, co zrobił. A Ciro, jemu powiedz, że starszy brat jest z niego bardzo dumny. Zawsze było to dla niego ważne.
Żegnaj, pielgrzymie.
I to jest coś. Nareszcie dowiedzieliśmy się, kim był nieznajomy. Przez cały ten czas to był Abel, czyli Czacha, który specjalnie sprowadził do Carnage Hall Aidena, by ten mógł go powstrzymać. Okazuje się, że stymulanty, które zażywali przed walkami gladiatorzy, wpływały nie tylko na ich wydolność i siłę, ale także na myślenie. To pod ich wpływem Czacha dokonywał brutalnych czynów, z których był znany. Można powiedzieć, że substancje te przejmowały kontrolę nad jego zachowaniami. Jednak gdy tylko przestawały one działać, do głosu w jego głowie dochodziła jego prawdziwa natura. Głos Abla, który koniecznie chciał powstrzymać to, co mogłoby się stać, gdyby czasze przestawała wystarczać dominacja na arenie. Obawiał się on, że tuż po arenie, przy pomocy stymulantów, Czacha chciałby przejąć kontrolę również nad samym Villedor. I tak uzupełniona o ostatni element kończy się historia Nieznajomego, a zarazem kończy się fabuła dodatku Bloody Ties. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym zakończeniu i koniecznie sprawdźcie również inne filmy o tematyce Dying Light na moim kanale. My widzimy się już niedługo. Cześć!